Jadę już kolejny raz, mi się wydaje, że to jest czwarta i w kolejnych byłem, we wszystkich byłem organizowanych przez starostę. I dodatkowo uczestniczymy też w tych sierpniowych, gdzie ksiądz Waldemar organizuje, to są już dodatkowe pielgrzymki, już o szerszym zasięgu, bo ja jedzie z nami Łomża, Ostrołęka. Przeżycia są no bardzo, bardzo osobiste. Każdy jedzie z jakąś intencją, każdy ma swój cel, coś wiezie do Częstochowy. Do tego funkcjonujemy w ramach sekcji kolarsko-turystycznej. Wszyscy tutaj jesteśmy członkami tego stowarzyszenia. No, z całą przyjemnością się jedzie z przyjaciółmi, przeżywa. Chce się tam być, chce się jechać, chce się ponieść jakiś wysiłek. No, tak jak powiedziałem, na rzecz jakichś osobistych celów.
A zdradzi pan intencję swoją prywatną? Czy lepiej nie?
No to moje dotyczy rodziny i chciałbym to zdrowie i żeby się jakoś tam wiodło i tym najmłodszym, już dzieci się pożeniły.
Głównie zdrowie jakoś tak jest zawsze.
Matce, która pod krzyżem stała, matce, która się synem żegnała, która uczyć cię będzie pokory.